Ten piękny, upalny dzień sierpniowy, czternastego sierpnia. Cóż, mogło to być inny weekend. Chciałem wyrazić swoją wdzięczność kapitanowi Kenadze, kapitanowi państwo za ten ustawowo-nakazowy, odgórny dzień wolny, którego wcale nie mogłem wynegocjować w tym arbitralnym dniu czternastego sierpnia, w którym odbywają się różne arbitralne państwowe, państwowo-kościelne święta, o, które tak celebruję, jak widać, rytualnie, rytualnie biegając po lesie dla podtrzymania kondycji, podbudowania swoich siatki, swoich neuronów w mózgu, ponieważ ruch pomaga właśnie w rozbudowie neuronów i nowych połączeń, także jak odpowiednia dieta. Także reasumując, jestem bardzo wdzięczny kapitanowi państwo. Dziękuję, dziękuję Ci, panie prezydencie, panie prezydencie, e, pani premier, całej, całej załodze, która tak czuwa nad nami, abyśmy nie byli przepracowani, wyzyskiwani, abyśmy nie przekroczyli, aby suma naszych zarobków nie przekroczyła sumy podatków, które musimy co roku zapłacić. I aby zawsze był ten deficyt budżetowy, socjalizm, ale zasiłki dla wszystkich, ponieważ trzeba pomagać upośledzonym, biednym i tak dalej. Welfare state. Dziękuję Ci bardzo. Z tej okazji przebiegnę kolejne czterdzieści cztery kilometry w dwadzieścia jeden minut i czterdzieści siedem sekund.